Cześć kochani, byłam na warzywniku, kociaki poszły za mną, wróciłam, przyszły za mną. <laughs> Tylko się chyba się nie spodziewały, że psy tu chodzą. O, uciekły. A drugi gdzie? Chodź kotek, teraz możesz iść. Teraz możesz wyjść. Spokój! Krecik! To już nie była zabawa. Co to ma być?
Perła, do siebie.
No bo Krecik zaczepia, to on jest taki zadzior. Myśli, że wszyscy chcą się bawić tak, jak ty chcesz. Zostaw, Perła. Już, starczy. Rozejść się. To jest kobieta, ona nie zawsze chce tak, jak ty chcesz. Chodź, kotek, chodź. Pomogę ci się przedostać. <laughs> Ty tak sobie tylko z bezpiecznej odległości patrzysz, nie? Na tych głupków, co one wyprawiają. Pokażę wam dzisiejsze zbiory. Rano poszłam jeszcze zerwać. Znaczy jest rano, teraz jest rano. Pomidory. Powiedziałam, że tam się już sporo naczerwieniło. Zobaczcie, ile pomidorków już. Ojej, idźcie, idźcie stąd. Patrzcie, ile pomidorów. I ziemniaki. Normalnie, patrzcie tego. Jaki ziemior. Idź stąd, Perła. Uciekaj z tych kwiatów. No normalnie jak kopałam, to aż z podziwu nie mogłam wyjść. No ten to jest naprawdę konkret. No. Mniejsze, większe, małe to ja sobie całe wrzucam w garnek, tylko umyję. Bez obierania. Wszystko się zje. No to tak dla tych, którzy tak nam wróżyli takie małe ziemniaczki na jesieni, nie? Także jest 1 lipca, a mamy takie ziemniaki, także... <laughs> Już jesteś bezpieczny, zamknęłam je, dzikusy. Krzywdy nie robią, ale one się jak się zaczną bawić po swojemu. <laughs> A drugi nie wiem gdzie jest. Były przed chwilą dwa ze mną na warzywniku, a teraz jeden. Tylko nie wiem gdzie drugi. Idzie do siebie. Nie będzie się bawił z nimi. A dzisiaj zrobiło nam się już o wiele, wiele chłodniej. Jest parno, co prawda, ale jest pochmurno. Trochę wiaterek jest. Temperatura spadła pewnie jakieś 10 stopni. Nawet nie patrzyłam, ale no pewnie tak, wczoraj 34. Dzisiaj pewnie jest 24, jak nie mniej. Za duża różnica od razu jest, ale chyba i tak jest lepiej, jak jest tak chłodno, niż taki upał jak był. Bo to się nie dało oddychać, nie dało się kompletnie nic. Także z dwojga złego raczej te temperatury niższe są chyba lepsze. Dzisiaj plan. Musimy na jakieś zakupy jechać, bo wszystko się pokończyło.
I nie wiem, może na skatepark Justyna chciała, żeby jechać, to może dzisiaj przy okazji, jak już pojedziemy, to może dzisiaj, a tak poza tym to nic. Sławek zanim teraz kończy oprzątać rano, to ja w międzyczasie tam zerwałam te pomidory. Ziemniaków tylko nakopałam, bo w sumie z wczoraj zostało mi mięso, także dzisiaj tylko ziemniaki. Bez roboty, bez obierania, małe wrzucę w garneczek, tylko umyję i koniec. I po robocie z obiadem. Także tak. O, i w ogóle. Wiecie, jaka piękna cukinia? Ja wam chyba pokażę. Nie wiem, czy ja dzisiaj nie zerwę już na kolację czy coś. Albo jutro. Teraz jak już się zaczęła, to już będzie jedna za drugą. Już nie będziemy za chwilę przejadać. Teraz tak na początku jeszcze się zje z chęcią, później pewnie trzeba będzie przerwę zrobić, żeby się nie przejadło. I też wam jeszcze pokażę marchewkę, bo też byłam tam zobaczyć. W końcu wschodzi. <laughs> Tak konkretnie wschodzi, już ją widać nareszcie, bo wiecie, jak mieliśmy z tą marchewką. Pietruszki dalej nie widać, ale chodź, Krecik. Ale już nie będę siać znowu. Tyle to mi starczy na warzywniku. Marchewka jest dla mnie ważniejsza niż pietruszka. Dzisiaj Stasiula tam aż. Ale dzisiaj jest fajnie. Mogą sobie zwierzaki chodzić dzisiaj pewnie cały dzień. Nie ma jakichś tych robali takich upierdliwych. Gdzieś tu widziałam. O, najpierw wam pokażę marchewkę. Zobaczcie, teraz to już widać. Tu są i mniejsze, i większe. Ona dopiero zaczęła wschodzić tak naprawdę. Ale będzie. Do jesieni ma czas. Późno, bo późno, ale coś tam urośnie na pewno. Jeszcze ją tak dosyć mocno przerwę, bo jest za gęsto. Także, żeby sobie ładnie się rozrosła. Patrzcie, jaka cukinia tutaj widziałam. Ha. No, to już taka jedna i kolacja. I nawet nie wiem, czy jej zaraz nie wezmę. Tam następne już widzę dalej. Może się czekajcie, przedrę się przez te słoneczniki tu. Tutaj następne są. Tutaj. Muszę mamie powiedzieć, niech przyjdzie sobie zerwać. Nawet pewnie nie wie jeszcze, że są. No. Tam dalej nie wiem. Nie patrzyłam, ale na pewno też są, bo tutaj prawie cały rządek był cukinii. Tędy pójdę jednak. Tak nie chcę w te krzatory wchodzić. O, tutaj znowu.
Chyba tak, chyba to będzie dzisiejsza kolacja nasza. Na szybko. Tam następna taka piękna. No, tutaj ta. Się może nie wydaje, że jest taka spora, ale już taka akurat, taka młodziutka najlepsza. W sklepie to się kupuje takiej wielkości jak ogórki, nie? A u nas taka, o, teraz w sam raz, idealna. Tu się idzie w jakimś tunelu. Dynki już też tam się pokazują. Także teraz to już wygrane. Kapusta jest strasznie słaba w tym roku. Dlatego, że te muszki ciągle atakują, obżerają. Już Sławek ze 3 razy chyba pryskał. Patrzcie, poobżerane. To są te muszki, te białe jakieś tam, co się nazywa jakoś, tam nie pamiętam jak. Ale wszystkie. I zawsze sadzimy brukselkę, która właśnie te muszki przyciąga. Ale te muszki zazwyczaj się pojawiały trochę później. A teraz brukselka jest mała, to i tak jedzą kapustę, i tak jedzą kapustę. Brukselkę też, ale zazwyczaj to brukselka ściągała 90% tych robaków do siebie. Bardziej ją lubiły. Albo za mało posadziliśmy tej brukselki, bo tam jest gdzieniegdzie. No tu jest brukselka na pewno, tu jest brukselka, tam. Może po prostu za mało. Albo po prostu taki też, nie wiem, rok czy coś, że nie obchodzi, co jedzą, byle jeść. <laughs> Patrzcie. Na ziemiaku. Przekwitnięte. Już się żółte krzaki robią. A nasze są o wiele mniejsze z tamtej strony. Tamte to dopiero kwitnąć zaczynają. Niektóre. Niektóre przekwitły, niektóre zaczynają, ale te też w sumie jeszcze kwitną. No, taki połeć ziemniaków, jak tak się zapowiadają, to my przyczepę chyba zbierzemy w tym roku. Tak samo buraki. Ale dobrze, dobrze. Niech jest. Zwierzaki na zimę będą miały. To najważniejsze. I my, i zwierzaki się najemy i dla wszystkich starczy. No w sensie, że nie my buraki, tylko ziemniaki, nie? <laughs> Jutynka. <laughs> Gdzie jedziesz?
Co? Na skatepark.
Na chwilę, nie? Jedziemy. W międzyczasie zakupy się zrobi. Deska zabrana. A tego ludzika to ty sama tam malowałaś na tej desce?
No, ładnie.
No, elegancki.
Sławulki leje paliwo. Gdzie on jest? Trochę go... O, teraz. A jak się patrzy, żeby nie przelać. Do pełna to nie przelejesz. Do pełna to nie przelejesz. Nic, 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 dobra, nic. Tylko do jeziora nie wpadnij. <laughs> W tamtą stronę musimy iść. Tu jest plaża taka ładna. Tu taki mały amfiteatr. Jest, znaczy to i tak jak na skatepark, to w tamtą stronę musimy iść.
Tam to trzeba iść, tam się
Ale idę na jezioro popatrzeć. Pustki na plaży, ale wcale się nie dziwię, dzisiaj zimno. Pustki, a nie ten. O, trochę na rowerach jeżdżą. Normalnie jak na Majorce. Fajnie, dobrze, że nie ma takiego upału. Całe szczęście. Możesz się poopalać pod palmami w cieniu. <laughs> Żeby nie było, że na wakacjach nie byliśmy, byliśmy pod palmami <laughs> Na Hawajach.
Na Hawajach.
A tak naprawdę to w naszym miasteczku powiatowym taką ładną mamy plażę w Wąbrzeźnie. Przy okazji, że na zakupy Justyna na tą deskę na chwilę, to i tutaj zeszliśmy pod palmy.
Widzisz, to No, jednak mogłeś wziąć strój.
A co, kąpać się chciałaś?
No.
Jak tutaj jest zimno chodzić, a co dopiero się kąpać. Ciepła? Może jeszcze nie ostygła woda dobrze. Jaka rodzinka ładna. <laughs> Keczuchy. Ciekawe, czy by się z naszymi dogadały. Ciekawe, czy ryby tu są. Na pewno są. Taka brudna woda. Mało widoczne. Co, wskakujesz na główkę?
Chcę wskoczyć.
Brudna, nie?
Weź koło wziąć.
Kiedyś jak byliśmy, to tak ładnie było widać ryby,
No może też pumpa była. To wszystko.
kaczuchy, albo właśnie spłynęło wszystko, nie?
Jak u mnie w basenie. W basenie też była taka woda, ale się wyczyściła.
No.
Mam rękę.
A nie zjedziesz tej najwyższej.
No nie zjadę.
<laughs>
To nie ma nikogo na tamtym. No to nic na tym. Z tej strony.
To chyba jest poziom dla przedszkolaków tam, nie?
Bawi cię to?
Nie, nie, jeździ, jeździ. Ale poszła. A tu są takie wielkie ogólnie, no ale na takich to Justyna to jeszcze nie potrafi, to można się połamać. Z tej jak zjedzie, to będzie dobrze.
Grubo trawa została w tamtym roku.
Ale tutaj to dla takich malutkich dzieciaczków, co one zaczynają jeździć. Ale to nic, nic.
A pojedzie?
Podjedzie? Nie.
Nie, ale ja wyszłam z wprawy.
A tu podjedziesz?
Nie, ja tutaj nie będę jeździć.
A zjeżdżałaś stąd kiedyś?
No to spróbuj teraz tej dużej zjechać.
Spróbuj z tej zjechać. Nie?
To nie jest taka duża.
To się wydaje, że jest duży.
Tutaj zjeżdżałaś.
Znaczy wiesz, jak ona stoi na...
Nie zjeździłam z tej.
Tutaj zjeżdżałaś.
Jak stoi na górze, no to się wydaje, że wysoka, nie?
Czekaj, ja jeszcze
Dobra, to rozgrzewkę sobie zrób. Hamuje, jeszcze nie ruszyła, już hamuje.
To musi być youtuberka.
No co?
Tata ma moje filmiki.
Podjedzie? Musisz się mocniej rozpędzić pewnie. Od czegoś trzeba zaczynać. Jak Justyna wchodzi na rampę. Yeah!
Ale ja się boję.
A w tym roku jak ty wchodziłaś? Tak samo, ale nie mogłaś podlecieć pod rampę.
<laughs> Krótsze nóżki miała w zeszłym roku.
Pamięci ci zabraknie.
A co jak się zabiję?
To nie jedź, jak się zabije.
Jak spadnę?
To będziemy cię ratować.
A ja z tamtej zjeżdżałam.
Jo, z tamtej, jak tamta jest ile wyższa.
No, ale na siedząco.
Aha.
Też tak mogę zjechać.
Nie? To nie. O, o! <laughs>
Krzyw.
Krzywe. Za mały rozpęd miałaś.
To nawet nie jest przystosowane do deskorolek.
Nie? A do czego? Do rolek? Czy do Aha.
Nie, do hulajnóg i rowerów.
A może do hulajnóg, no? Z tamtej wielkiej kiedyś jak zjeżdżali chłopaki, to jak tam zaczęli, to tam, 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 tam. Wywinęli i z powrotem.
Paweł Jumper.
Myślałem, że zarypię.
<laughs> Ja też. To nie, już tak lepiej nie zjeżdżaj.
A i na stojąco jak mi kazaliście.
<laughs> Dobrze, że się chociaż tak odważyłaś na dupsku.
No ale to dobrze wymierzyła.
Ja to salto zrobiłam.
No bo by na samym brzegu musiała, żeby do tamtąd dojechać. Bo tutaj to aż strach, żeby w murek nie walnęła. Sławulki odkrył sobie dziecko na nowo. <laughs> A ci idzie dobrze. Cześć, Kiciuś. A drugi się bawi przy tarasie z kotką Kitką. Idziemy się brać za oprzątanie. Dostawę smaczków dostaliśmy od pani takiej naszej znajomej, co po jajka przyjeżdża co tydzień. Psiaki mogę wypuścić? Mogę, nie? Nie, bo po kozy idziesz?
To iść.
A to w sumie ja pójdę po z tobą, to wezmę te dzieciaki. A za chwilę się wtedy je wypuści. No, dobra. To idziemy razem, tylko muszę sobie tam pootwierać. Dziewczyny przyszły. Dzisiaj fajnie na dworzu było, nie? Chłodniutko akurat. Dzisiaj nie musiały prędzej, normalnie, o normalnej porze. Jeszcze Sławek idzie z Heniutkiem. Idzie? Idzie. Król. Otworzyłam ci. Teraz można psy wypuścić. Pójdziemy zaraz na kąpiele. Wczoraj Sławek mi dał zadanie powyciągać rzęsy z bagna. Trochę tego zielska powyrywałam, też gdzie sięgłam. No a dalej nie, wiecie jak, czekałam aż przepłynie, dlatego dzisiaj jeszcze pójdę sobie trochę powyciągać, zanim on tutaj pokarmi wszystko, to ja też powyciągam, tylko też jeszcze jajka wybiorę. No ale nie, skaczwado! Kurczaczki ładnie żyją. Wszystko w porządku, a co one tam znalazły sobie? O, o. Ten też ma jakieś plamki. Myślałam, że cały będzie biały, ale ma jakieś tam plamki.
Kurka jeszcze siedzi w izolatce, chora jeszcze dalej. Czy chora? To oko jeszcze ma takie brzydkie. Nie wiem, kiedy ją tam wypuścimy, kiedy się poprawi. Zobaczymy. A co one tam mają? Coś sobie zabierają. Jedna widziałam, że kulawa jest kura. Wcześniej weszłam. Ale nie wiem czemu, co jej jest. Patrzę, czy tu jajek nie ma, ale tutaj już nie ma. Już się nauczyły, gdzie mają znosić. Dzisiaj na pewno na wybiegu będą miały jajo. Gdzie idziesz? Możesz jajka wybrać. A co ci się stało w głowę, że taka roztrzepana jesteś?
Ja?
No ty?
Moje psy atakowały.
Ach, psy cię atakowały w głowę.
Jadłam klopsa wczoraj.
Aha.
Jeszcze taty.
O, możesz od razu policzyć, ile tu jest jajek i będziesz od razu liczyć.
Ała, zostaw! Który to? A Faduś! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15, dobra, to liczymy. A te to rosną w oczach.
Pet shop.
Idź.
Ile?
15, nie?
16, 18,
Uuu, tu ile.
20, 22, 24, 26, 28,
Tylko delikatnie, nie? Bo ty jak rzucasz tymi jajami,
30, czekaj, 30, 32, 34,
no to ładnie już 34 już masz, tak?
36. A tu jest jakieś zgniecione.
To nie bierz.
38, ale tu nic nie ma nawet. Jaj.
38.
38. A nie 40?
Mówiłaś, że 38.
40.
To jeszcze policzę raz, jak będę wyciągać.
42. 44. 45. A to są agresywne?
Ta biała chyba nie.
Ile? 46.
46.
47. A ta?
To nie wiem. O, zobacz. A to się już zgubimy chyba.
47. 48. 49. 50. A niebieskie. 50. 51. 52. 53. 54.
Myślałam, że więcej będzie. 54, ale tu jeszcze masz, nie?
Ile?
Tam.
Wyciągnęła się?
No.
54,
No to 59.
55, 56, 57, 58, 59.
No to znowu nie zapiszesz rekordu. Jeszcze pójdę tam na wybieg zobaczyć.
A najmniejszy 48.
A jakoś tak dużo, 59, a tam zobacz jajko. Coś dużo tych zielonych dzisiaj, aż muszę policzyć chyba. To 60 masz, nie?
A to jest takie małe, takie pół jajka.
No, tak jakby no, następna kurka znosiła. Tu już mam 3.
Mogę ją pogłaskać?
O, nie wiem, czy ona będzie chciała, ale możesz.
O nie.
<laughs> No, to cztery młode już znoszą, zielone, te green shelki.
Może ona jest jakaś agresywna.
To jeszcze jedna wychodzi na to, że zacznie nieść, bo nie ma już piątego, chyba że po prostu, wiecie, jeszcze może nie codziennie.
Gdzie są smaczki dla psów?
W domu, w szufladzie.
Gdzie będą smaczki?
I tą zabawkę też możesz wziąć. Bo dzisiaj Faduś dostał zabawkę od babci. Dobra, 4 są te zielone i piąte jest od tej. Także już się niosą 4 te green shelki na pewno. No bo to są wszystkie dzisiejsze jajka. A czy piąta to w sumie nie wiadomo, może też, ale akurat może dzisiaj nie zniosła jajka. No nie wiem. Raczej chyba może jeszcze się nie niesie po prostu. A nie ma ich?
Nie ma.
To musisz zawołać i wszystkim naraz dać, nie? Może się poszły kąpać. To jeszcze wam w międzyczasie pokażę innego smaczka. Jak Justyna dzisiaj kupiła dla świnek morskich za nasze pieniądze. <laughs> Ale kupiła. Taki dobry gest.
No bo pomyślałam o nich chociaż.
No.
Tylko nie wiem, czy to się tak wiesza. A chyba już trochę zjadły, tutaj jest trochę dziura.
Zjadły, obgryzły trochę, no. Dwie takie dostały.
Takie małe się zrobiły. Nie, jedną.
Dwie znaczy dwie są kupione, ale jedną dostały, nie?
I mami trochę tak urwałam i dałam mi tak z ręki zjadło.
No, zobaczymy jutro, jak przyjdziesz, zobaczymy, czy będzie mieli.
Ła, nie da się.
Krecik już chce smaczka. Ale trzeba wszystkie naraz zaprosić. Królisie głodne już.
A tego? Babcia, mama.
To najpierw zjedzą...
To babcia dała sobie kasę dla Fada, więc Fadowi dam.
Tak, dla Fada, bo babcia najbardziej go lubi, bo go na wózku wozi. <laughs> Dobra, Justyna, przypilnuj jajka, dobra? Ja idę jeszcze tam na wybieg zobaczyć.
A po co mam pilnować jajka?
No bo krecik, żeby nie zjadł czasem. Justyna smaczki rozdaje, a Rico na pewno albo śpi na trampolinie, albo się kąpie.
Ale nie ma Rika.
On ma swój świat zawsze. No to daj im, bo ci nie dadzą spokoju.
Zawołaj go, to przyjdzie. Łapki dostały. Zaraz przyniosę wam rzęsy. Jeszcze tamtej nie zjadły. Teraz jeszcze trzeba dawać, póki jest. Coraz większe kaczuchy. Ładnie rosną, ładnie. A tą łapkę to już do domu zanieść tą jedną, nie? Bo teraz jak podzielisz na 4.
Ale, no ale patrz! Muszę trzymać.
A co, a Fado jeszcze gryzie?
No tak, on właśnie najdłużej je. A dla niego jest zabawka.
No <laughs> bo on teraz, wiesz, on ma, a one już zjadły. Nie, już nie pokazuj im tak, zanieś to, bo one teraz będą myślały, że jeszcze dostaną. Koty tam walki toczą. O! MMA. Fado! Nie idź do nich. <laughs> Jakie bitwy. Teraz już odważne wszędzie chodzą. Cwaniaczki. Trzeba uważać na nie.
To ile z blachy, piachu zostało z blachy?
A co zrobiły? Wygrzebały.
Albo wyżarły, albo wygrzebały. Takie no, kwasy dawaj nim.
Teraz one się będą chować, bo psy biegają.
Ode mnie też uciekają.
Idę po rzęsy dla kaczek. Trochę tam powybierać.
No niech on je.
Możesz iść ze mną, jak chcesz.
Ja?
O ty. Jeszcze na ten się wybieramy po oprzęcie.
To jest
Rowerami się przejechać. Dzisiaj tak fajnie chłodno.
Nowe siodełko mam.
<laughs> Nowe siodełko Sławek se zafundował.
Pokaż.
Teraz to ten rower wygląda w ogóle jak taki, nie wiem nawet jak.
Bo ja
Weźmiesz Justyna wiaderko? Ja wezmę grabie.
mam takie zaraz. Ja mam takie siodełko.
Bo takie Sławek, ten taki rower też już takiej nie pierwszej młodości ma.
Ja mam takie siodełko takie sportowe.
Sławek też miał takie siodełko sportowe jak Justyna ma. Takie wąskie. <laughs> Ale dzisiaj sobie kupił, bo powiedział, że mu się niewygodnie jeździ i tam, wiecie, ugniata co nieco. Wiecie, o co chodzi. I sobie kupił takie, <laughs> teraz takie wygląda.
Ostatnio mówię, że sobie.
Fakt, one są wygodne te siodełka, bo ja też mam takie same, tylko że po prostu do tego roweru kompletnie nie pasuje, ale to nic.
Mama. Teraz mój tym bardziej zajmują spod Biedronki jak ostatnio.
No. A wcześniej to miał taki wąziutki, te wąziutkie takie siedzisko, ale to jest niewygodne, ja wiem, że niewygodne.
Fado już zjadł? Fado? Mama! Dla babci Uli na dowód, co dałam Fadusiowi.
Aha, dobra, to daj, zaraz będą sobie zabierać.
Fado! Fado!
To wiesz, ty dajesz jemu, ale to i tak zaraz będzie bitwa, nie?
To będzie wszystko
Ale wziął i uciekł. <laughs> Najpierw dostał on do zabawy, a później reszta.
Babcia tak sobie zażyczyła.
No, babci pupilek. No co, może będziemy za tatą z kilometr dalej jechać, co?
A jak siedzi, to chyba nie widać.
Jak siedzi, to nie widać. No, dokładnie.
Ja mam lepsze siedzenie.
Nie, ważne, żeby było wygodne, bo to tak się jedzie, to wiecie.
A ja chciałam sobie kupić takie te.
Mamy fajną ścieżkę rowerową, ale co z tego, jak wiecie, jak się niewygodnie jedzie, no to bez sensu jeździć.
Te wstążki chciałam sobie różowe kupić sobie.
No, różowe wstążki chciała sobie kupić. Dobra, już starczy gadania. Idziemy wyciągać tą rzęsę, kaczuchom przyniesiemy. Trochę przy okazji wyczyścimy. No i tyle. Także się żegnamy na dzisiaj. Jutro coś tam znowu nagramy. Nie wiem, jakie plany na jutro. Pogoda no taka, wiecie, jak żeby nad morze jechać tak średnio, bo tam będzie jeszcze zimniej, ale pojedziemy mimo wszystko, chociaż pooddychać powietrzem. Takim, wiecie, z jodem. A dalej nie wiem. Nie wiem, czy to jutro, czy pojutrze. Ciężko mi powiedzieć. Jakoś tak na spontanie wszystko. Dni są bardzo krótkie, więc tak o, dzisiaj pojechaliśmy chwilę do tego Wąbrzeźna. W sumie mieliśmy do Grudziądza jechać, ale się plany zmieniły. Ała, ale we mnie walnął. Fado.
A gdzie jego zabawka?
No i tak to jest. Lepiej sobie nie planować za dużo i po prostu w trakcie się wszystko okazuje i już. Dobra, psy będą się teraz kąpać. <laughs> Także kochani, żegnamy się na dzisiaj. Nie przedłużam, biorę się za grabie i do roboty. Także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy. Na razie, cześć!